Prosimy o zamknięcie drzwi. Dziękuję bardzo.
Moje nazwisko Kwiatkowski Kazimierz i na podstawie artykułu 20 ust. 2 ustawy o samorządach gminnych otwieram pierwszą sesję Rady Gminy Białogard. Dziękuję za powierzenie mi tak zaszczytnej funkcji. Pragnę zapewnić, że dołożę wszelkich starań, aby pierwsza sesja przebiegała sprawnie i zgodnie z prawem. W naszym przypadku ustawowo skład Rady wynosi 15 radnych. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Gminy Białogard oraz umożliwienie przeprowadzenia ważnych wyborów oraz podejmowania prawomocnych uchwał. Wysoka Rado, obecnie przystąpimy do ceremonii złożenia ślubowania przez radnych Rady Gminy. Proponuję, aby ślubowanie odbyło się w następujący sposób. Odczytam rotę ślubowania, a następnie najmłodszy radny, pan Marcin Oborski, odczyta z listy obecności kolejno imiona i nazwiska radnych, którzy powstaną i wypowiedzą według swojego wyboru słowo ślubuję lub ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Proszę wszystkich o powstanie. Przystępujemy do ślubowania. Odczytuję rotę ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Proszę radnego pana Marcina Oborskiego o odczytanie z listy radnych.
Pan Jan Budzyński.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kazimierz Kondynko.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Aneta Drąg.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kazimierz Gregorczyk.
Ślubuję.
Pan Waldemar Januszewski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Tomasz Kołodziejski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Joanna Kowalewska.
Ślubuję.
Pan Piotr Kozicki.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kazimierz Kwiatkowski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Marzena Moraczewska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Marcin Oborski. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Pan Marcin Pender.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Dariusz Smagowski.
Ślubuję.
Pani Monika Sztyma-Horwat.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Zygmunt Świder.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, gratuluję i stwierdzam, że radni, którzy złożyli ślubowanie, objęli mandat radnego Rady Gminy Białogard. Obecnie przystąpimy do ceremonii złożenia ślubowania przez wójta gminy Białogard. Odczytam rotę ślubowania, po czym wójt Jacek Smoleński powie słowo ślubuję lub ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Obejmując urząd wójta gminy Białogard, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
No to gratuluję.
Gratuluję. Czy mogę coś powiedzieć? Życzę nowemu wójtowi, aby miał wiele dobrych pomysłów i aby przy wsparciu Rady mógł je realizować. To były pomysły, które będą prowadziły do tego, że nasza gmina będzie się rozwijała. Wszystkiego najlepszego i jeszcze raz gratuluję. Dziękuję bardzo, ja też Wam dziękuję. Wiele zadań udało się tutaj zrealizować. Dziękuję bardzo.
Przewodniczący Gminnej Komisji Wyborczej w Białogardzie wręczy panu Jackowi Smolińskiemu zaświadczenie o wyborze na urząd wójta gminy Białogard.
Mandat zaufania wszystkich mieszkańców i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, chciałem bardzo serdecznie podziękować wójtowi za 24-letnią pracę na rzecz naszej gminy. Chciałem przy okazji od razu również bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy brali udział w głosowaniu w tegorocznych wyborach, a szczególnie tym oczywiście, którzy oddali na mnie głos. Bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że ten mandat zaufania dobrze wykorzystamy. Dziękuję bardzo.
Proszę przewodniczącego komisji o odczytanie protokołu z wyboru przewodniczącego Rady Gminy Białogard.
Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach przewodniczącego Rady Gminy Białogard sporządzony na sesji w dniu 1.12.2014 roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Komisji Skrutacyjnej radna Moraczewska Marzena, członek Komisji Skrutacyjnej radny Świder Zygmunt, członek Komisji Skrutacyjnej radny Oborski Marcin. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Białogard obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 15. Na przewodniczącego Rady Gminy Białogard zgłoszono kandydatury radnych. Pani Drąg Aneta, pan Gregorczyk Kazimierz. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru przewodniczącego Rady zgodnie z paragrafem 6 regulaminu wynosi 8. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 13. Liczba kart wyjętych z urny 13. Liczba kart wyjętych z urny różni się od liczby. Nie różni się. Liczba kart nieważnych 0, liczba głosów nieważnych 0, liczba głosów ważnych 13. Liczba głosów ważnych bez dokonania wyboru 0. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Pani Drąg Aneta oddano głosów 5. Pan Gregorczyk Kazimierz oddano głosów 6. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza.
8.
Przepraszam, 8. Przepraszam za przejęzyczenie. 8. Wariant 1, że kandydat radny Gregorczyk Kazimierz uzyskał wymaganą liczbę głosów i został wybrany na przewodniczącego Rady Gminy Białogard. Ponadto komisja stwierdza, że podczas głosowania nie zaszły okoliczności, które miały wpływ na ważność głosowania. Na tym protokół zakończono i podpisano. Przewodniczący Moraczewska Marzena, członek Zygmunt Świder, członek Mariusz Oborski. Przepraszam.
Wszystko przez.
Jeśli pamiętam.
Dziękuję. Gratuluję radnemu wybranym przez przewodniczącego Rady Gminy Białogard pana Grzegorza Kazimierza <laughs> Gregorczyka i życzę owocnej pracy. Odczytam teraz uchwałę w sprawie stwierdzenia wyboru przewodniczącego Rady Gminy Białogard. Kto jest za podjęciem uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Gminy Białogard została podjęta. Białogard został... No, przepraszam, pomyliło mi się. Dobra. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Gminy Białogard została przyjęta. Dobra, trzeba pogratulować przewodniczącemu. Gratuluję. No i można już składać gratulacje. Poczekaj, poczekaj. Wysoka Rado, w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku dziękuję i proszę przewodniczącego Rady o dalsze prowadzenie obrad. Ja już się schowam. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, dziękuję przewodniczącemu seniorowi za prowadzenie sprawne obrad dotychczasowych. Dziękuję paniom i panom radnym za wybór. Dziękuję Państwu. Jak na wstępie deklarowałem, będę próbował i starał się prowadzić sprawnie obrady naszych sesji i sprawnie przeprowadzić wszelkie uchwały, które będą nam przedstawione. <clears throat>